Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen, w mej pamięci pozostaje taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen, w mej pamięci pozostaje taniec, uśmiech i do życia chęci. Kręci, kręci, każdy goni się śmiela, a kiedy na parkiecie bogini seksu się przemienia. A kręci, kręci się, ale w mojej głowie. Nie wiem, czy mam podejść, nie wiem, co ona odpowie, żyję chwilą i do niej podchodzę, ale pewność siebie zgubiłem dziś po drodze. Ciśnienie rośnie, czuję te w lewej nodze. Kiedy ona patrzy na mnie, puszczam nerwów wodze. A siema, siema, oczarował mnie twego ciała wdzięki. Chciałbym się pobujać z tobą w rytmie tej piosenki. Wszystkim dookoła opadły z wrażenia szczęki. Szkoda, że tylko ona powiedziała nie dzięki. I tak sam zostałem na parkiecie z myślą, po co ja tak gnam za uczuciem kobiety, której w ogóle nie znam. I zastanawiam się, co jeszcze w sobie mam, ile tej nocy jej dam. Posłuchaj, ja Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen, w mej pamięci pozostaje taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen, w mej pamięci pozostaje taniec, uśmiech i do życia chęci. Każdy wie, każdy dobrze to zna. Kiedy ona jest obojętna, wkręcacie się razy dwa. Wszystko traci swoją wartość w oczach niewidzialną łza. Powiedziałem sobie, spróbuj jeszcze raz. Spojrzałem jej piękne oczy, pytałem, dlaczego tak jest. Ona mówi, że inaczej nie doceniłyśmy. Zbliżyłem się do niej, poczułem jej smak. Chciałbym to opisać, ale słów mi brak. I umówiłem się z nią na dziewiątą. O, jaka piękna ta noc, szkoda, że zablokowali mi konto. Mój portfel stracił całą noc, ale nieważne man. Ważne, bym był z nią sam na sam i na tych samych falach z nią grał. Wow, wow, wow. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma to, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen, właśnie ci pozostaje taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen, w mej pamięci pozostaje taniec, uśmiech i do życia chęci.